Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus począł czynić wyrzuty miastom, w których dokonało się najwięcej Jego cudów, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido, bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno w worze i w popiele by się nawróciły. To też powiadam wam, Tyrowi i Sydonowi lżej będzie w dzień sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione? Aż do otchłani zejdziesz. Bo gdyby w Sodomie działy się cuda, które się w tobie dokonały, przetrwałaby aż do dnia dzisiejszego. To też powiadam wam, ziemi sodomskiej lżej będzie w dzień sądu niż tobie. Oto słowo Pańskie. Drugi fragment z Księgi Wyjścia w tym tygodniu jest nam przekazany do tego, żebyśmy rozważyli ten tekst. Jest tutaj mowa o pewnym człowieku, który był z pokolenia Lewiego, mężczyzna, który poślubił kobietę z tego pokolenia. Nie znamy ich imion, ale z tego związku począł się, urodził syn, ale jeszcze wcześniej też było dwoje dzieci. Później dowiemy się, że to była Miriam, córka, i syn jeszcze Aaron. Byli starsi od Mojżesza.
Urodziła więc syna, który w jej oczach jest napisany, że był piękny, jest piękny. Widząc, że jest piękny, ukrywała go przez trzy miesiące. Piękny chłopczyk, bardzo go pokochała, ale w tym czasie był rozkaz faraona, że każde dziecko żydowskie, chłopczyk, ma być wrzucone do rzeki, do Nilu. Czyli żeby rodzice własnymi rękoma topili swoje dzieci na rozkaz króla faraona, władcy Egiptu. Nawet nie Egipcjanie, nie słudzy faraona, nie jego urzędnicy czy wojsko, tylko sami rodzice. Jakie przerażające to było ten rozkaz. Jeżeli ktoś nie posłuchał, to on i cała jego rodzina była poddana śmierci, byli zabijani za nieposłuchanie tego rozkazu. Więc prawo barbarzyńskie, ohydne, gdzie nie ma żadnej litości dla nikogo, gdzie najważniejsze jest, że władca jest jakby Bogiem całego imperium, wszystkich ludzi, on decyduje, kto ma żyć, kto ma umierać. Miały być tylko zachowane przy życiu dziewczynki, jako przyszłe niewolnice. Ta kobieta kochała tego chłopczyka, ale nie jest napisane, jak nazwała go, jakie nadała mu imię. Z tego wynika, że nie nadała mu żadnego imienia. Chciała go uratować, nie wrzuciła go do rzeki, jak to inni rodzice żydowscy czynili, aby zachować przy, życiu, przy życiu siebie i swoje córki. Uczyniła skrzynkę z papirusu, powlekła ją żywicą, smołą, włożyła dziecko i umieściła w sitowiu na brzegu rzeki. Nawet nie chciała, żeby ta skrzynka z jego dzieckiem, z jej dzieckiem popłynęła gdzieś dalej, głęboko, na głęboką wodę. Z jednej strony chciała uratować siebie, swoją rodzinę. E, taki był nakaz faraona, a z drugiej strony chciała uratować to dziecko. Jaki dramat tej kobiety, tej matki.
Jaki ból, jakie cierpienie. Może potem zostawiła to dziecko i poszła, żeby nie oglądać na śmierć swojego dziecka, żeby nie było, że ona utopiła swoje dziecko. Nie, ona wypuściła je w skrzynce. Nie utopiła. Czy ma, miała nadzieję, że będzie uratowane? Z tego wynika, że tak. Nie wiadomo, co miała na myśli. To czyniąc, ale ufała, że będzie uratowane, że Bóg uratuje to dziecko, jej syna. Na pewno się modliła: Boże, uratuj to dziecko mojego syna, którego mi dałeś. Nie pozwól, żeby ten chłopczyk zginął. Tam niedaleko również była jego siostra, czyli Miriam. Przyglądała się, patrzyła, co się stanie z jej małym braciszkiem. Na pewno również pokochała swojego braciszka i chciała uratować to dziecko, ale nie wiedziała, co może zrobić. Gdyby wyciągnęła go, to co by dalej mogła z nim zrobić? Przecież nie mogłaby go wychowywać, bo była po pierwsze za mała, a po drugie by się ktoś dowiedział i zabiłby i ją, i, i tego chłopca. Ale okazuje się, że ratunek przychodzi z innej strony. Niby przypadkowo zeszła ku rzece, aby się wykąpać, córka faraona. Druga osoba w imperium, która miała władać tym krajem. Przechadzała się ze swoimi służącymi, wykąpała się. Kiedy kąpała się, zauważyła, że jest skrzynka. Poprosiła, żeby jedna ze służących wyciągnęła ją na brzeg. Otworzyła, okazuje się, że jest to dziecko, płaczący chłopczyk. Dziecko, które płacze. Piękny chłopczyk płaczący. Ulitowała się nad nim, była wzruszona. Wiedziała, o co chodzi. Jakaś matka włożyła tego chłopca do tej skrzyneczki. To dziecko płynęło, pływało w tej skrzynce, w sitowiu. Wiedziała, że jej ojciec nakazał zabijać chłopców żydowskich. Jest to on spośród dzieci Hebrajczyków.
Zareagowała siostra, jak chcesz, to znajdę ci karmicielkę, mówiła o swojej mamie, aby wykarmiła ci tego chłopca. Bo widać było, że chce go adoptować, że chce, aby stał się jej synem. Prawdopodobnie była niepłodna. Miała, tak możemy dojść do, do tego z tego tekstu, że miała męża, ale była niepłodna, nie miała dzieci. A tu się okazuje, że może mieć adoptowanego syna. To dziecko, które jej się spodobało. Zapragnęła, żeby ten chłopiec stał się jej synem. To nie było przypadkowe, to pragnienie w jej sercu, żeby uratować to dziecko. I e, ta córka faraona zgodziła się, tak, niech e, znajdzie się kobieta, która mi wykarmi tego chłopca i przyprowadź go potem do mnie. Na pewno się domyśliła, że to jest siostra tego chłopca, że ta kobieta, która ma być karmicielką, to matka tego dziecka. Weź to dziecko i wykarm je dla mnie, a ja dam ci za to zapłatę. Dodatkowo jeszcze obiecała, że będzie łożyła na utrzymanie tego dziecka i tej rodziny przez prawdopodobnie trzy lata. Czyli aż do czasu, kiedy już dziecko nie było karmione piersią przez matkę. I wtedy po tych trzech latach matka tego chłopca przyprowadza go do córki faraona. Zdrowe, piękne dziecko. I stał się, jest napisane dla niej, jak, jak syn. Dała mu imię Mojżesz. Dopiero teraz ten chłopiec otrzymuje imię, bo wydobyłam go z wody. Wcześniej był bezimienny, bez nazwy. Nieokreślone było jego życie, jego tożsamość. Dla Żydów imię było bardzo ważne. Określało e, e, przyszłe życie tego człowieka, tego dziecka. E, Mojżesz pochodzi właśnie od słów wydobycie z wody. Człowiek uratowany z wody, ocalony z zagłady, ze śmierci, z wód śmierci, z utopienia. Czyli byśmy mogli powiedzieć jeszcze inaczej, ocaleniec.
Mojżesz, ocaleniec. To także symboliczne imię, które tak naprawdę każdy z nas może otrzymać. Może sobie dołożyć to imię do swojego imienia. Jestem ocaleńcem. Kto mnie ocalił? Ocalił mnie Jezus Chrystus, mój Pan i mój Bóg. I ocaliła mnie duchowa córka Boga, Maryja. Już nie córka Faraona, tak jak w przypadku Mojżesza, tylko córka samego Boga, Boga Ojca, umiłowana Maryja. Ona wydobywa mnie z woli Bożej, z woli Jezusa, z wód śmierci, grzechu, potępienia. Ona mnie ratuje razem ze swoim Synem. A więc jestem ocaleńcem, jestem ocalony, ocalona. Naprawdę, bez przesady mówiąc, tak jest. Jesteśmy ocaleni. Jezus i Maryja nas ocalili, uratowali. Kiedy Mojżesz stał się już dorosłym mężczyzną, miał takie pragnienie, aby odwiedzić swoich rodaków, bo wiedział doskonale, wszyscy o tym wiedzieli, że jest Żydem. A niewiarygodne jest również to, że jej ojciec pozwolił jej na to, żeby Żyd był jej synem. Ten, który miał zginąć, miał być utopiony. Niewiarygodne. Widocznie miał słabość ojciec tej córki swojej, właśnie ten faraon do swojej córki, że pozwolił jej na to. Widocznie ją bardzo musiał kochać. Inaczej nie można byłoby zrozumieć, jak to się stało, że na to pozwolił. Przecież wszyscy wiedzieli, on też o tym wiedział. Więc Mojżesz pragnie zobaczyć swoich rodaków, czyli wcześniej ich nie widział, bo wiadomo, że był wyizolowany od niewolników, od Żydów. I zobaczył, że Izraelici są w ucisku, że nawet jeden Egipcjanin bije Hebrajczyka na jego oczach nawet. Być może robił to celowo, wiedząc, że jest to Żyd, choć jest adoptowanym synem córki faraona, ale że jest Żydem, więc może na jego oczach specjalnie ten Egipcjanin to zrobił, może sprowokował, żeby zobaczyć jego reakcję, czy będzie bronił tego Hebrajczyka. I on się rzeczywiście ujął za nim i zabił tego Egipcjanina. Ukrył go w piasku, czyli uratował tego Hebrajczyka, który prawdopodobnie zostałby zamordowany.
Ale bardzo zaryzykował. Bo jeżeli by to wyszło na jaw, że jest zabójcą Hebrajczyka, Egipcjanina i, i ochronił Hebrajczyka, uratował go, czyli ten, który został ocalony, ocalił swojego rodaka, czyli zachował się e, wspaniale, czyli zachował się jak obrońca, jak ten, który ma uratować nie tylko jednego Żyda, ale uratować cały naród od nieszczęścia, zagłady, od niewoli. Ocalone ma ocalać. Na drugi dzień okazuje się, że dzieje się coś podobnego, tylko że to sami Hebrajczycy, Żydzi kłócą się, biją się, a silniejszy e, prawie by też zabił swojego rodaka. Ten powstrzymuje go, mówi, co ty robisz? Przecież chcesz bić, e, czy nawet zabić swojego e, rodaka, ja ci na to nie pozwolę. Nie możesz tak się zachowywać, to bezprawie. I ten się broni, co, chcesz mnie teraz zabić, jak zabiłeś tego Egipcjanina wczoraj? Czyli ja wiem, kim jesteś. Jesteś zabójcą, zabójcą Egipcjan. Wszyscy się o tym dowiedzą. I potem to rozniósł perfidnie, złośliwie. Ten, który był winowajcą, ten, który bił swojego bezbronnego rodaka, że Mojżesz to zrobił. I co się okazuje, Mojżesz musi uciekać. Sprawa wychodzi na jaw i sam faraon już jest, e, e, wpadł w szał. Pełen gniewu postanowił zabić Mojżesza. Nie, trzeba zabić tego Żyda, bo on zaczyna nas zabijać. Zabił Egipcjanina. Już jest bardzo źle, tak się nam odwdzięcza. Daliśmy mu wszystko. Uratowaliśmy go z wód śmierci, z utopienia. Moja córka go uratowała, dała mu wszystko, wychowała, wykarmiła, wykształciła. Wszystko ma pod dostatkiem i teraz co on robi? Powinien być lojalny wobec nas. Nie powinien się mieszać w nasze sprawy, zostawić swoich rodaków. Cóż, ich taki los. Oni będą ginąć, ale on będzie ocalony. Nie przyjął tego, więc musi zginąć. Jak potem będzie ginąć jego naród. Mojżesz więc ucieka przed faraonem, jest zbiegiem teraz. Ukra- udaje się do kraju Madian, pogańskiego kraju. Tam się ukrywa.
Znowu jest ocalony. I jak znamy historię Mojżesza z Księgi Wyjścia, to dowiadujemy się, że wiele razy Bóg rzeczywiście ocalił go i przez niego w końcu, wiemy, ocalił cały naród. Więc niezwykła historia, która się rozpoczyna. Dobrze ją rozważyć i odnieść do siebie. Czyli Bóg troszczy się o mnie tak, jak troszczy się o Mojżesza. Ocalił go, ocalił także mnie i będzie ocalał. Troszczy się o moją przyszłość, nie tylko teraźniejszość. Będzie mnie chronił przed faraonem, czyli przed złem, przed diabłem. Przed jakimkolwiek złem będzie chronił mnie Bóg. A więc zawierzam Mu się, a więc ufam Mu całkowicie. Bo to, co się działo w życiu Mojżesza od dzieciństwa, nie było przypadkowe. Zawsze dyskretnie, ale potężnie czuwał nad jego życiem sam Bóg. Przecież nic ani dobrego, ani złego jeszcze nie uczynił Mojżesz, a już tak Bóg go umiłował, tak o niego dbał. Taka jest miłość Boga. Nie musimy czynić coś dobrego, żeby być kochanymi przez Boga. Nie, mus- nie musimy sobie zarabiać na Jego miłosierdzie, na Jego dobroć. Kocha nas i chce naszego dobra. I chce, żebyśmy świadomie odpowiedzieli Mu: Boże, jaki Ty jesteś wspaniały, stworzyłeś mnie, odkupiłeś, troszczysz się o mnie, chcesz mojego dobra w tym życiu, ale przede wszystkim w przyszłym, w wieczności. To przecież ja tego chcę, co Ty. Ocaliłeś mnie, czyli jesteś moim obrońcą. Ty mnie umiłowałeś. Czego mogę chcieć więcej? Ten cały świat nie da mi tego, co Ty mi dasz i dałeś. I obiecałeś tak wiele. Spełniasz wszystkie swoje obietnice. Prowadź mnie, Boże. Miłuję Ciebie i chcę być zawsze blisko Ciebie. I pomóż mi także innym wskazywać drogę do Ciebie. Ocaliłeś mnie i pomóż mi, abym innych mógł ocalić dla Ciebie. Niech więc ta modlitwa będzie modlitwą naszych serc. Tak myślmy o Bogu, tak do Niego się zwracajmy. Jesteśmy również dzisiaj tutaj, wiele osób słucha i będzie słuchało nas tej modlitwy, tej nauki. Tak, to jest słowo do wszystkich was. Radujmy się tym, jak wiele Bóg dla nas uczynił i jeszcze uczyni. Mojżesz był tego świadomy i z zachwytem wołał: Boże, miłuję Ciebie.